Powrócimy wierni, my czterej pancerni, Rudy i nasz pies. My czterej pancerni, powrócimy wierni.
Mówisz, życie jak cukierek gorzkie jest czasami. Mówisz, panna zostawiła kumple, dawno cię olali. Ale nie bój nic, minie jakiś czas. Poczuj chłodny świt, wszystko przejdzie ci. Chłopaki nie płaczą, chłopaki nie płaczą, nie, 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 nie.
Tak.
Tak więc, drodzy panowie, lepiej, żebyście nie wiedzieli, ile kropli łez i potu było wylane podczas robienia tego filmiku. Ale powiem wam, że to nie jest dzisiaj najważniejsze, bo ten filmik jest robiony z myślą o was. Żebyście, no z myślą też o nas praktycznie, żebyście mogli za kilka lat zauważyć, jakie byłyśmy piękne, jak za 40 lat oglądniecie ten filmik i zobaczycie nas, no to szczeny opadną, nie?
Porównanie będzie niezłe.
No właśnie. Tak więc ja życząc Wam wszystkiego najlepszego, właśnie dla Was prezentuję ten filmik. Nie tylko ja, bo dziewczyny z naszej klasy bardzo się zaangażowały, żeby właśnie dla Was stworzyć ten filmik. Tak więc wszystkiego dobrego.
Chłopcy. No, wiele życzeń będzie jeszcze później. Ja ze swojej strony chciałabym Wam życzyć wszystkiego właściwie, czego byście chcieli. Fajnych dziewczyn, wspaniałego życia, spełnienia wszystkich Waszych marzeń. Tak naprawdę nie wiem, czego sobie życzycie, ale czego sobie tam zapragniecie, żeby Wam się spełniło.
Lepiej o tym nie myśleć.
No i wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego naj.
Dużo uśmiechu na ustach, dużo szczęścia, spełnienia wszystkich waszych <laughs> marzeń i żebyście zostali tacy fajni, jacy jesteście.
To się już nagrywa?
Ola,
Możemy zacząć?
3, 4.
To chłopcy, w dniu waszego święta chcemy wam życzyć wszystkiego, co najlepsze.
Dużo zdrowia, <laughs> uśmiechu, rozumu, miłości, dobrych ocen też czasami.
Tak. <laughs> Więc po kolei teraz. Tobie, Łukaszku, chcemy życzyć dalszej kariery na estradzie, żebyś się rozwijał.
Pragniemy Ci także życzyć, aby Twoje dziki dobrze się chowały, nigdy nie uciekały i żebyś miał z nich pociechę.
Tarasu. Tobie chcemy życzyć rozumu, rozumu i jeszcze raz rozumu.
Pasowałoby dodać, żeby nigdy nie mylił Ci się łoś z łososiem albo tym podobne.
Tak, Kuba, ciebie tak dobrze nie znam, więc życzymy ci, żebyś się zaklimatyzował lepiej w naszej klasie i żeby te 2 lata, które jeszcze przed nami w naszej klasie, były takie bardzo fajne, mile spędzone, żebyśmy mieli co wspominać.
Życzę Ci także, aby nikt nie ukradł Twojego pola.
A Grzegorzu, tobie chcę życzyć zabaw z Zosią. Tak, i uśmiechu. <laughs> Tak, żebyś dalej śmiał się z nas wszystkich, dalszej kariery, znaczy, żebyś...
Dalszej kariery na estradzie.
Jestem kobietą wyzwoloną. Zawsze to powtarzam, jestem jak najbardziej sobą.
To nie jemu. <laughs> To nic. Kariery aktorskiej.
Tak, dokładnie. Pamiętasz, Grzegorzu? Ściśnij twojego.
Laurofilona.
No to chłopcy, wiem, że tak spinamy i w ogóle, ale już to jest ujęcie numer 529, więc tak w skrócie chcielibyśmy życzyć wam wszystkiego co najlepsze. I może skończymy już tą kompromitację.
Pomachajcie!
Uuu, to jeszcze nie włączyłaś, Sylwia!
Kochani chłopcy, życzymy Wam
Radosnych powrotów do domu.
radosnej miłości,
Radosnych uśmiechów.
radosnej nauki,
Radosnych przyjaciół.
radosnych podróży,
Radosnego dżemu.
radosnych imprezy,
Radosnych dziewczyn.
radosnych randek na truskawkowym
I radosnych ocen. Kochamy was!
My was.
<laughs> Tak?
Tak.
<laughs> No to cześć, drodzy chłopcy. Chciałybyśmy życzyć wam dużo zdrowia,
Radości, miłości,
szczęścia, takiego spełnienia, żebyście znaleźli kobietę swojego życia.
Abyście, nie wiem, znali swoją wartość.
No, bo ją macie taką dużo. I oczywiście, żeby zawsze koło was było tyle kobiet, ile w naszej klasie jest.
No ty o tych kobietach.
Bo im życzę miłości z całego serca.
Ja wam życzę też, żebyście, nie wiem, w przyszłości robili to, co chcieli.
I żebyście wiedzieli, czego Marta nie wie.
Nie, nie ma.
Jest tylko Sylwia i Ola. Kręćmy życzenia dla chłopaków.
Kręcimy życzenia dla chłopaków.
Może pani im powiedzieć coś.
Niech pani coś powie.
Tak. Będzie wstyd. Niech pani zrobi tak. Się chowa. Tak.
No.
Żeby wasze żony miały duże dekolty.
Powiedz to głośniej.
Żeby wasze żony miały duże dekolty. Mam nadzieję, że było słychać. Wszystkiego najlepszego jeszcze raz. Ale to się... Ja muszę się odwrócić.
Ja muszę się wrócić tak, ziemia.
Tak, okej.
Dobra. 3,
4.
Ziemia!
A nie, ciekawe, taras wracać.
I Łukasz. Nieważne, tego już nie nagrywać.
Koniec!
Miał być tylko ziemia.
O, ja jeszcze powiem taki ładny koniec.
To wytniecie.
Uwaga. Koniec.
To ty miałeś.
No, ja wiem. Koniec. Koniec. Proszę, stop.
Już możecie.
Już?
Tak.
Już?
Oj, oj, oj.
Drodzy nasi kochani chłopcy, życzymy wam z Olą, żebyście zawsze byli tacy wspaniali.
Tak, będę się szczerzyć cały czas. Tak, zaiste. A zalisz. <laughs> Jak już zobaczycie pewnie na większości filmików, wszyscy mieli na balkonie, no my nie mogłyśmy na balkonie, więc mamy na tarasie. Taras z tego miejsca życzenia <laughs> najlepsze.
Zaraz pozdrowienia z tego miejsca oto tutaj, domek 4, pokój 4.
Kontynuując. Tak, no nie bądźcie szybkie szybki i tak by się przydało, żebyście na starość byli bogaci i mieli młode żony i będzie fajnie.
Tak.
Tak, wszystkiego najlepszego życzę. Pozdrawiam, polecam, Aleksandra Wiercińska.
I Małgorzata Wieczek.
A chłopakom z naszej klasy chciałyśmy życzyć wszystkiego naj, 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 naj,
Najlepszego, pieniędzy, zdrowia, no i spełnienia marzeń.
Już? Kochani chłopcy, w dniu waszego święta życzę wam wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Żebyście byli dalej tacy radośni, <laughs> żebyście mieli uśmiech na twarzy, żebyście nie mieli z nami zgrzytów, albo my z wami zgrzytów. Czego wam jeszcze mogę życzyć? Miłości, miłości, jeszcze raz miłości, fajnego półmetka, żebyście się bardzo nie stresowali, że nie umiecie tańczyć, albo żebyście dobrze weszelili. No i wszystkiego, wszystkiego naj. Jako jedyna chyba składam wam życzenia, jako jedna, ale trudno, będę taka wyjątkowa, jak wy jesteście tacy wyjątkowi. No i jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Koniec.
Z okazji waszego święta chciałybyśmy wam życzyć dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, fajnych dziewczyn i żeby nasza współpraca damsko-męska w naszej klasie układała się tak dobrze jak do tej pory.
Wszystkiego najlepszego i czego sobie życzyć.
Słuchajcie nas uważnie. Mamy dla Was bardzo przykrą wiadomość, która dotarła do nas w ostatnich dniach. Niestety jest to bardzo przykre i musicie przygotować się na cios w samo serce. Kochamy Was! Bo nie liczy się ilość.
Bo liczy się jakość.